Jeśli marzy Ci się cisza, spokój, z dala od zgiełku i betonowych miast, za to blisko natury, w otoczeniu nadbużańskiej przyrody, to miejsce z pewnością Ci się spodoba. Arche Siedlisko to ekoboksy usytuowane w najpiękniejszych zakątkach Podlasia. Zapraszam do środka. Komfortowo zaaranżowana przestrzeń, sypialnie z widokiem na dziką naturę, łazienka i aneks kuchenny z wyposażeniem. To wszystko czeka na wczasowiczów ekoboksów. Tutaj czas staje w miejscu, ale szkoda czasu do stracenia. Pora ruszyć w drogę, odkryć to, co nieodkryte. Zapraszam Was w niezwykłą podróż dookoła Podlasia. Na dobry początek przenieśmy się do Drohiczyna, malowniczego miasteczka położonego u szczytu Góry Zamkowej nad rzeką Bug. Majestatyczny widok zachwyca nie tylko turystów, ale także artystów, malarzy czy filmowców. Drohiczyn niegdyś był stolicą województwa podlaskiego oraz księstwa drohickiego. Stanowił ważny szlak handlowy. Dziś to miejsce przyciąga bogactwem architektury, krajobrazów i sielskiej natury. Jedną z wyjątkowych atrakcji Drohiczyna jest przeprawa promowa przez Bug. To również praktyczna forma transportu dla zmotoryzowanych. Na miłośników wodnych sportów czekają kajaki oraz Muzeum Kajakarstwa, a dla tych, którzy kochają motory, Muzeum Starych Motocykli. Najmłodsi zaś mogą zaczerpnąć wiedzy o nadbużańskiej przyrodzie w Puszczyku, Ośrodku Edukacji Ekologicznej. Świadectwem minionej chwały miasta są jego świątynie. W panoramie od strony Bugu dominuje katedra Świętej Trójcy z zabudowaniami dawnego klasztoru jezuitów, zespół klasztoru Franciszkanów oraz cerkiew pod wezwaniem Świętego Mikołaja, miejsce modlitwy dla wyznawców prawosławia. Bo Podlasie to miejsce, gdzie stykają się ze sobą trzy religie: katolicyzm, islam i prawosławie, które stanowi tu blisko 200 tysięcy wyznawców. Dlatego turystów nie dziwi obecność wielu cerkwi i symboli tego wyznania.
Podążając szlakiem wyznawców prawosławnych, nie sposób ominąć Góry Grabarka, najważniejszego miejsca kultu religijnego dla prawosławia. Kolejnym obowiązkowym punktem zwiedzania Podlasia jest Mielnik, idealny kierunek dla każdego wielbiciela pięknych widoków, chociażby na kopalnię Kredy, Górę Zamkową czy Górę Rowską. Poszukiwacze historii z powodzeniem odnajdą się w Muzeum Wsi Polskiej, w której można cofnąć się do czasów naszych pradziadków, a także podziwiać stroje filmowe z ekranizacji kinowej Ogniem i Mieczem. A jeśli mowa o historii, to na uwagę zasługuje także Kasztelik, czyli Korona Podlasia. Charakterystyczna budowla w kształcie średniowiecznego zamku, którą własnymi rękami na przełomie 20 lat budował mieszkaniec Siemiatycz. Aby poczuć prawdziwą dzikość Podlasia, warto przemierzać je na dwóch kółkach, najlepiej szlakiem rowerowym Green Velo. Przepiękne krajobrazy, obcowanie z naturą i zwierzętami. Tych wszystkich doznań dostarczy nam ziołowy zakątek w Korycinach. Unikatowy w skali świata obiekt agroturystyczny, który zaskakuje mnogością ziół, kwiatów i zwierząt z typowej polskiej zagrody. Docierając do granicy polsko-białoruskiej, punktem obowiązkowym jest Białowieża, królestwo żubrów i nieskalanej natury. Bezpośrednio na północ od Puszczy Białowieskiej, w dolinie Góry Nerwi, warto udać się nad Zalew Siemianówka z porośniętą drzewami i zielenią wyspą. Senne wioski, naturalne produkty od lokalnych mieszkańców, błoga cisza z dala od miejskiego hałasu. Arche Siedlisko to idealne miejsce na organizację imprez firmowych, integracyjnych, wycieczek szkolnych, plenerów malarskich, wesel w stylu boho, czy po prostu rodzinnych wypadów za miasto.
Ach, te malownicze wsie, miasteczka, te otwarte okiennice, gościnność, prostota, ta prawda i uczucie, kiedy stajesz oko w oko z naturą, a to wszystko wokół archy Siedliska. Tu naprawdę chce się zostać na dłużej.